Za sprawą Pegasusa powrócił temat inwigilacji. Inwigilacja w Polsce to dziki zachód. Nikt nad tym nie ma kontroli. Doskonale pokazał to ostatnio wywiad sędziego Igora Tulei, który powiedział wprost, że być może klepnął inwigilację za pomocą Pegasusa, a on te narzędzie uważa za coś niedopuszczalnego. Przyznał, że sędziowie rzadko odmawiają kontroli operacyjnej. Dlaczego? Ponieważ nie chce się im uzasadniać odmów. Więcej, powiedział, że rzadko zdarza się tak, że sędziowie zadają dodatkowe pytania, pytają, jaką metodą ma być ktoś inwigilowany. Ale oczywiście zawsze usłyszymy. To sędziowie przyzwolili na inwigilację, więc czym problem? W ten sposób stajemy się bezbronni wobec działania służb, a jest ich u nas trochę. W tym miejscu warto zapytać, dlaczego to sędziowie nie mają także odpowiadać za założenie nam Pegasusa. Tylko znając realia, sędziowie nigdy nie są winni, jeśli klepną areszt, jeśli klepną podsłuch, jeśli klepną wyrok taki, a nie inny, a życie pokaże, że prawda wygląda inaczej. Czy ktoś z wymiaru sprawiedliwości i organów ścigania poniósł konsekwencje za wsadzenie niewinnego Tomasza Komendy? Nikt. Ostatnio w mediach można przeczytać, że prokurator Tomasz Fedyk, który skierował przeciwko niemu akt oskarżenia, nawet gdy wyszło na jaw, że Komenda jest niewinny, nie miał sobie nic do zarzucenia. Dwa lata później został usunięty z zawodu za jazdę po alkoholu. Miał ponad pół promila. Z ustaleń Onetu wynika, że kilka miesięcy temu wrócił do pracy w prokuraturze, bo sąd uznał, że nie popełnił przestępstwa, a jedynie wykroczenie, które się przedawniło i sprawę umorzył. Tak, sędziowie, prokuratorzy są bezkarni. Ale wróćmy do inwigilacji. Oficjalnie w Polsce zarządzanych jest ponad pięć tysięcy kontroli operacyjnych. To oficjalnie, bo tak naprawdę większość inwigilacji jest poza kontrolą. Co ciekawe, sądy nie pytają, jakimi systemami jesteśmy inwigilowani, a te w dzisiejszych czasach są totalitarne. Dlaczego sędzia, nie wiedząc, jaką metodą jesteśmy inwigilowani, po prostu nie odmówi kontroli operacyjnej? Tak jak już usłyszeliśmy, bo nie chce mu się uzasadniać tego. Czy wiecie, że ustawa daje możliwość A B W i Agencji Wywiadu zakładania nam dowolnie obserwacji i nie informowania o tym prokuratury i sądu? Dzieje się to bez ich zgody. Przy głośnej sprawie Pegasusa ostatnio można było usłyszeć, że, i tu przeczytam, obecny rząd postanowił odtajnić niektóre nazwiska z listy inwigilowanych. Tam, gdzie sprawa wygląda politycznie.
Ale jak to? Kto to będzie decydował, że dana sprawa została uznana za polityczną, że kontrola operacyjna była założona ze względów politycznych? Kto? Polityk? Czy ta zadyma wokół Pegasusa przyniesie nam coś dobrego? Myślę, że tylko jedno. Wiele osób uświadomi sobie, że inwigilacja jest powszechna i jest poza kontrolą. A politycy, czy zrobią coś, by powstrzymać ją, ograniczyć i należycie kontrolować? W to wątpię. Dlaczego? Bo służbom zawsze jest na rękę mieć nas pod kontrolą.